Witam w trzydziestym drugim odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem są dwa stopnie. Tym razem opowiem o lęku przed bliskością, ale w trochę innej odsłonie niż dotychczas, bo opowiem o jego pozytywnych aspektach. Prawdopodobnie ten lęk jest naszą intuicją, przynajmniej częściowo jest naszą intuicją, która chroni nas przed wejściem w jakieś emocjonalne bagno i przed stworzeniem związku takiego, jakiego w ogóle byśmy nie chcieli. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. Zacznijmy od tego, jaka w ogóle jest rola lęku w naszym życiu. To nie jest tak, że my zupełnie nie potrzebujemy lęku w naszym życiu. On nas chroni. Negatywny jest lęk taki, który jest nieadekwatny, który jest nadmierny, który nie wynika z takiego zagrożenia, jakie realnie jest. Ale ogólnie lęk jest potrzebny, bo chroni nas też przed realnymi zagrożeniami. Przecież to nie jest tak, że świat jest bez zagrożeń dla nas i że nie ma szansy, żebyśmy doznali jakiejś krzywdy. Lęk nas chroni na przykład przed chodzeniem po jakichś krawędziach klifów, z których moglibyśmy spaść, przed wychylaniem się przez okna na wysokich piętrach. Chroni nas czasem przed zjadaniem czegoś, czego nigdy żeśmy nie widzieli, a niby jest to do jedzenia. Lęk jest emocją, która przygotowuje nas do walki, ucieczki lub zastygnięcia. On po prostu jest naszą reakcją na zagrożenie i różne rzeczy wtedy z automatu w naszym ciele się dzieją. Nasze ciało po prostu się samo przygotowuje bez naszego świadomego udziału do tej walki lub ucieczki albo zastygnięcia. To jest fizjologiczna reakcja. Emocja i objawy z ciała następują w tym samym czasie po tym, jak zauważymy jakieś zagrożenie lub zinterpretujemy nawet nieświadomie sytuację jako zagrażającą. Ja tutaj używam słowa lęk, ale umówmy się, że mówię ogólnie o emocjach lękowych, czyli również o strachu, o niepokoju, o niepewności. Zatem nie fiksujmy się tylko i wyłącznie na lęku, bo czasami lęk nam kojarzy się z czymś spektakularnym, a przecież niepokój w sumie też można nazwać lękiem. Tylko że lękiem w mniejszym natężeniu.
I teraz jak się ma lęk do bliskości, do właściwie wizji bliskości, którą mamy w swojej głowie? Często jest tak, że my nie wiemy, kim jesteśmy, gdzie są nasze granice, co jest dla nas dobre, co czujemy w różnych sytuacjach, a czego nie czujemy. Bazujemy raczej na tym, czego nas nauczono, że powinniśmy. Powinieneś to, powinieneś być grzeczny, miły, dobrze się zachowywać. I tak bardzo mamy mocno zakodowane w głowie te różne przekonania, że prawdziwe ja nasze, nasze prawdziwe cechy i potrzeby gdzieś tam są stłamszone. Więc gdybyśmy próbowali stworzyć związek w takiej formie, czyli zupełnie nie widząc i nie znając siebie, to prawdopodobnie ten związek by nas przytłoczył. Byśmy się dopasowali raczej do wymagań tej drugiej osoby i do potrzeb tej drugiej osoby, nie pokazując w tej relacji siebie. A to na dłuższą metę jest bardzo męczące. Wiąże się to z ogromnym kosztem emocjonalnym. Każda sytuacja, w której nie jesteśmy sobą, nie przechodzi bez echa. Ona wiąże się z naszymi nieprzyjemnymi emocjami, jak smutek, żal, złość na siebie. Więc gdybyśmy weszli w związek, w którym byśmy nie mieli prawa być sobą, to by to była fantastyczna droga prawdopodobnie do depresji albo ogólnie do złego samopoczucia. I wtedy zauważcie, czujemy lęk przed bliskością na myśl o związku w takiej formie, gdzie nie mamy prawa być sobą, a jednocześnie nie wiemy, kim jesteśmy. Ale ten lęk nas próbuje uratować przed wejściem w relację, która będzie dla nas destrukcyjna i jeszcze pogorszy konsekwencje nieznania siebie, nieznajomości siebie i nierespektowania swoich potrzeb. Być może można by powiedzieć, że ten lęk to jest taka intuicja, która nas próbuje ratować przed stworzeniem związku takiego, jaki potrafimy, a potrafimy stworzyć związek w danym momencie taki, który zupełnie się nie zgadza z tym, czego my chcemy i czego potrzebujemy gdzieś tam w głębi. Oprócz nieznajomości siebie, często jest też tak, że próbujemy tworzyć związki z nieodpowiednimi ludźmi. Oczywiście jest to powiązane z nieznajomością siebie i swoich potrzeb, no ale też związki z nieodpowiednimi ludźmi często wynikają z tego, że my dążymy do zrealizowania jakiegoś takiego zakodowanego jeszcze w dzieciństwie najczęściej wzorca w naszej głowie, mówiącego o tym, jak powinna wyglądać relacja. I my paradoksalnie nie dążymy do tego, co jest dla nas dobre, tylko do tego, co znajome, nawet jeśli miałoby być to dla nas destrukcyjne. Jeśli ktoś pochodzi z rodziny, gdzie była stosowana przemoc, to taki ekstremalny przykład. Ale myślę, że jest mnóstwo takich osób, które słuchają tego podcastu. No więc jeśli ktoś pochodzi z takiej rodziny, gdzie była przemoc między rodzicami, to ma on tak naprawdę bardzo wysoko umieszczoną poprzeczkę tego, na co można pozwolić drugiej osobie w kwestii braku szacunku. Być może osoby te będą również pozwalały na przemoc wobec siebie, czyli właściwie akceptowały tą przemoc, a nawet jeśli na przemoc fizyczną się nie będą zgadzać, to będą się zgadzać na przemoc psychiczną lub po prostu złe traktowanie przez drugą osobę i nie stawianie jej granic. Więc jeżeli my mamy taki wzorzec partnera zakodowany w głowie, to nam właśnie w jakiś taki głupi sposób takie osoby mogą się wydawać bardziej atrakcyjne, bo znajome, znajome są wzorce, które nimi kierują, znajome domowe, rodzinne i te osoby mogą się wydawać bardziej atrakcyjne niż te osoby, z którymi byśmy mogli stworzyć naprawdę dobry i konstruktywny związek, no i takie osoby, które by nas szanowały. Te szanujące wydają się nudne, a pomiatające wydają się ciekawe i atrakcyjne. Szanujące nie pasują do naszego wzorca, do naszego schematu, pomiatające pasują. Więc my dążymy tak jak ćma do lampy. Tylko że różnica jest taka między nami a tą ćmą, że często nas blokuje lęk, albo przynajmniej nam podpowiada, że kurczę, może nie idź jednak w tą stronę. Oczywiście jedni rzeczywiście ulegają temu lękowi i się wycofują, no ale inne osoby będą pewnie w stanie skutecznie ten lęk zagłuszyć. I tak jak mówiłam wcześniej, pewnie można by uznać, że ten lęk to nasza intuicja. No i jeszcze trzecia opcja, wynikająca tak naprawdę z tych dwóch wcześniejszych, czyli nieznajomości siebie, niewiedzy kim się jest oraz wybierania nieodpowiednich ludzi jako kandydatów do związku. I trzecią opcją jest nieodpowiedni wzorzec związku zakodowany w naszej głowie. I to wcale nie musi być tutaj taki destrukcyjny związek przemocowy. Wystarczy, że to będzie związek taki oparty na obojętności, gdzie rodziców nic właściwie nie łączyło, nie budowali oni partnerstwa, każdy zajmował się swoimi sprawami. Może taki, w którym ojciec był nieobecny, bo często tak właśnie to wygląda w relacjach osób, z którymi rozmawiam podczas terapii, że ojciec był nieobecny, matka skupiona na dzieciach i domu, ale właściwie to też niezbyt szczęśliwa, bo przeciążona różnymi obowiązkami. Więc mamy taki wzorzec zakodowany. Pewnie racjonalnie jesteśmy w stanie powiedzieć, że my tego w ogóle nie chcemy, nie chcemy tego powielać, ale jednocześnie nie wiemy, co w ogóle byśmy chcieli stworzyć, jak miałby wyglądać ten związek, którego my chcemy, którego potrzebujemy. Wiemy, czego nie chcemy. Jeśli wiesz, czego nie chcesz, to nie oznacza z automatu, że wiesz, czego chcesz. A jeśli nie wiesz, czego chcesz, to jest duża szansa, że jednak wmanewrujesz siebie w stary schemat i stworzysz związek na tych zasadach, których nie chcesz. I tutaj też ta intuicja się odzywa lub lęk i chroni nas przed wejściem w relację taką, jakiej nie chcemy. Można by powiedzieć, że ten lęk chroni nas przed wejściem w relację taką na miarę naszych obecnych możliwości, umiejętności, ponieważ nie byłaby to dla nas dobra relacja. Czyli zobaczcie, tutaj bardzo ważne, aby sobie samej pomóc, jest to, żeby też przemyśleć w ogóle, do czego się dąży. Bo w ogóle te wszystkie trzy czynniki powodujące takie może destrukcyjne dla nas próby tworzenia związku, czyli nieznajomość siebie, wybieranie nieodpowiednich ludzi i zły wzorzec związku zakodowany w naszej głowie, te trzy czynniki to są tak naprawdę nasze problemy do rozwiązania. To są lekcje do odrobienia. To jest wiedza, której my potrzebujemy, umiejętności też, których potrzebujemy, a skąd je wziąć? Oczywiście to musi się wiązać z naszymi poszukiwaniami, być może z przyglądaniem się innym ludziom, bo my czasami próbujemy przyglądać się ludziom, jak stworzyli związek, ale nie zastanawiamy się, czy to w ogóle jest taki związek, jaki chcemy powielać. Być może warto by się zastanowić, czy znamy kogoś, kto stworzył taki związek, jaki my byśmy chcieli. Czyli nie taki byle jaki, czy jakikolwiek, tylko taki, który nam się wydaje właśnie taki bezpieczny, fajny, dobry. I jeżeli są to jacyś nasi przyjaciele albo rodzina, to może warto ich podpytać, co dla nich jest ważne, jak oni zaczęli ten związek, dlaczego się zdecydowali ze sobą być. Jest możliwość taka, że dowiecie się wielu rzeczy, o których żeście nie myśleli wcześniej. Myślę, że nie jest tak też, że my mamy z samymi dobrymi emocjami wchodzić w relacje i nie mieć żadnych wątpliwości i po prostu czytać sobie w myślach nawzajem, nie mieć problemów, nic nie dogadywać, nawet bez komunikacji telepatycznie się porozumiewać w magiczny sposób. Tworzenie związku to nie jest magia, więc często też od siebie oczekujemy, że my będziemy się fantastycznie czuć, jeśli ktoś nas na randkę zaprosi. Ale wcale nie masz się czuć fantastycznie, idąc w nieznane. Chodzi o to, żeby w pewnym momencie te dobre uczucia lub nawet miłość były większe niż strach. Na początku pewnie strachu będzie sporo, czy lęku, bo nie znasz człowieka, ale myślę, że jeżeli komuś zależy, to przekona cię do tego, że warto właśnie z nim być. Ty nie masz sobie sama siebie przekonywać, mówiąc, że nie powinnam tak się czuć, powinnam się czuć dobrze, przecież to fajny człowiek i jeszcze w ogóle go usprawiedliwiać, kiedy robi jakieś głupoty lub świństwa. Pozwól innym, by cię zawiedli. Pozwól temu komuś, by cię zawiódł i zobacz, co on z tym zrobi.
I chodzi o to, żeby ten człowiek sam ciebie przekonał, że warto z nim cokolwiek tworzyć, że warto mu zaufać przede wszystkim. Pozwól sobie na wątpliwości i pozwól sobie na obawy, bo pamiętaj, że te obawy nie są jednoznacznie złe, one są też właśnie podpowiedziami twojej intuicji, żebyś nie wmanewrowywała się w to, czego tak naprawdę nie chcesz. Twoja intuicja mówi uciekaj, uciekaj przed bliskością, uciekaj, póki sobie nie przemyślisz uczciwie wobec siebie, co wybrać i co będzie dla ciebie dobre, czego potrzebujesz i przede wszystkim kim jesteś. A jeszcze mi tu jedna rzecz istotna przyszła do głowy. My czasami próbujemy tworzyć związki tylko po to, by potwierdzić, że nie jest ze mną coś nie w porządku, że nie tworzę związków. Wydaje nam się, że jeżeli nie tworzymy związków i jesteśmy długo singlami, to coś z nami jest nie halo, więc próbujemy się wpychać w relacje, też takie byle jakie, które nam się po prostu przytrafią przypadkowo, może jakaś okazja się zdarza, że ktoś tam się trochę zainteresował i z jednej strony czujemy, że to nie to, ale jednak z drugiej strony myślimy sobie, że jak w to nie wejdę, to kolejna sytuacja potwierdzi, że ze mną coś jest nie w porządku, bo nie tworzę związków, jestem jakimś dziwadłem. Myślę, że tu można by sobie odpowiedzieć na pytanie, czy lepsze jest nie wchodzenie w związki, które nam nie odpowiadają, czy może wchodzenie w jeden związek po drugim. I to są również związki takie, które nam nie odpowiadają. Albo trwanie przez wiele lat w związku, który nam nie odpowiada. Ja osobiście uważam, że lepiej być samej niż w byle jakim związku i ten czas singielstwa poświęcić na odnalezienie siebie, na odnalezienie swoich potrzeb, na samorealizację i na przygotowanie się takie emocjonalne i mentalne do przyszłej, bliskiej relacji, a jeśli ktoś chciałby założyć rodzinę, to również do rodzicielstwa. Zauważcie, że my tak naprawdę jako single możemy już wiele zrobić na rzecz naszych przyszłych dzieci, bo możemy się też zastanowić, co byśmy chcieli dać i pokazać tym dzieciom i zacząć to realizować. Jeśli chcę nauczyć moje dzieci w przyszłości jazdy na nartach, no to trochę głupio by było zupełnie nic nie zrobić w tym kierunku, zanim te dzieci mam. Jeśli wiem, że ja będę do tego dążyć w przyszłości. Jeśli chcę pokazać moim dzieciom, że warto być niezależną finansowo, no to trochę głupio jest zbudować związek oparty na zależności finansowej od drugiej osoby. W ogóle te poszukiwania chyba na temat tego, czego my chcemy od związku, warto sobie zacząć od tego, jakie są nasze wartości i jakie są priorytety. Czy ważna jest wolność, czy ważna jest niezależność, Czy ważna jest odpowiedzialność, zaradność, przedsiębiorczość, partnerstwo, szacunek? Jeśli chcesz, żeby twoje dzieci w przyszłości tworzyły relacje oparte na szacunku, to nie możesz sama próbować stworzyć związków opartych na tym, że ktoś tobą pomiata. Napiszcie mi, jeśli macie jakieś pytania i wnioski, zastrzeżenia w związku z tą treścią oraz z treścią poprzednich odcinków. Jestem bardzo ciekawa, czego jeszcze potrzebujecie w tych tematach i bardzo chętnie na te pytania odpowiem w kolejnych odcinkach. Piszcie proszę na adres kontakt małpa pokój w głowie kropka p l. Życzę Wam zatem odnalezienia siebie i bycia sobą i tworzenia relacji, wszelkich relacji, nie tylko związków, relacji opartych na tym, że wiecie, kim jesteście i czego potrzebujecie, i otaczania się takimi ludźmi, wśród których będziecie się czuć dobrze i bezpiecznie, i takimi ludźmi, którzy Was akceptują, takich, jakimi jesteście naprawdę. Zasubskrybuj podcast Pokój w głowie w swojej ulubionej aplikacji podcastowej, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.